Tutaj na portalu M M A kropka P L taki artykuł mi wyskoczył. A jest to wywiad z Krzysztofem Rozparą, czyli właścicielem federacji, w którym cytując tego typu zachowania, mówimy to oczywiście o zachowaniu z poprzedniej konferencji, które miało miejsce, nie, nie otwiera drogi do federacji, a wręcz ją zamykam, zamyka, więc prawdopodobnie, nad czym mocno ubolewam, do naszego starcia nie dojdzie. Ale obiektywnie też patrząc, no to tutaj właściciel mimo wszystko ma rację, no bo taka patola jest jedno miejsce, jedno miejsce, w którym powinny się weryfikować tego typu spory, konflikty, jakim jest oktagon, a nie takie dziwne zachowania, które tam się działy. Z taką patolą to se może pójść co najwyżej do Warsaw Shore. Ja M M A zawsze gdzieś traktowałem od samego początku jako sport, a takie zachowanie ze sportem na pewno nie miało nic do czynienia. Dobra, ale ogólnie tak pozostając w ogóle w tym temacie, to też dostałem wiele pytań odnośnie tego, jak ja widzę sparring Tyburskiego i Kasjusza. Więc jakby liczyć punkty, te wszystkie kopnięcia, liczbę ciosów wyprowadzonych, no to bliźniak by wygrał. Ale znając styl walki i tego, że Kasjusz tak naprawdę z minuty na minutę się coraz bardziej rozkręca, to wydaje mi się, żeby tutaj jakby ta walka potrwała dłużej, to Kasjusz by go wypunktował. Tak jest moje zdanie, bo wchodząc na takiej agresji w pierwszej rundzie, no to w ogóle moim zdaniem on w ogóle nie kalkulował, to po prostu chciał go tam zabić i, i, i na, pew-, na pewno te ciosy bardzo dużo go kosztowały. Energii, dużo mocy, a Kasjusza styl walki no to jest schowanie się za podwójną gardą, pozwolenie na to, żeby przeciwnik się trochę wyszalał yy, i wywieranie cały czas, cały czas presji i korzystanie ze swojej zajebistej kondycji. I wydaje mi się, że by, tak jakby to potrwało trzy rundy, no to by, by, by mu się udało również tą swoją taktyką e, tutaj być górą. Ogólnie to i tak był chyba najdziwniejszy sparring, jaki w ogóle kiedykolwiek widziałem, jeśli chodzi o dobór tych w ogóle ochraniaczy, małych rękawic, w ogóle wszystkiego. A tutaj mi się po prostu wydaje, że jednak Kasjusz zlekceważył troszeczkę swojego rywala, dlatego stwierdził, że, że on jest nie do zajebania i może się ubrać w cały sprzęt, a chciał go w jakiś sposób ośmieszyć, a jednak Tyburski tutaj pokazał bardzo dużego skilla i wydaje mi się, że w ogóle będzie zajebista teraz walka ta z tańculą.